Witam Państwa serdecznie. Tak jak wcześniej zapowiadaliśmy, nawiązaliśmy współpracę. Do ustalenia zostały detale z panem Zdzisławem Kapką, aby wzmocnić nasz pion sportowy. Dla młodszych z Państwa, aczkolwiek widzę też seniorów, którzy pamiętają Zdzisława Kapkę jako piłkarza, jako uczestnika finałów Mistrzostw Świata, jako zdobywcę tytułów Mistrza Polski i reprezentanta na arenie pucharowej w piłce nożnej pucharów klubowych, ale również, tak jak Państwo doskonale wiedzą, myślę wszyscy, człowieka, który był związany z Wisłą Kraków przez wiele lat w strukturze managementu, nie tylko zawodniczej, ale też wtedy, kiedy Wisła Kraków zdobywała tytuły Mistrza Polski, ale też wtedy, kiedy dopiero tworzyła budowę klubu, który dzisiaj możemy oglądać, który wiele lat reprezentował Polskę na arenie międzynarodowej, ale również zanim do tej ery Bogusława Cupiała doszło, prawda, wtedy, kiedy klub musiał włożyć wiele wysiłku, aby być i dojść do tych, do tych wszystkich pięknych zaszczytów. Ponad na pewno trzysta meczów w barwach Wisły Kraków jako trzysta dwadzieścia siedem meczy ligowych, na pewno ze sto pięćdziesiąt pucharowych, więc łącznie około pięciuset pewnie, no i ponad dziewięćdziesiąt goli, bo przypomnę, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy.
trzysta dwadzieścia siedem ligowych.
<laughs> Pan Zdzisław grał na pozycji napastnika. Nieprzypadkowo po mojej lewej stronie jest Welo Nikitowicz, który jest członkiem sztabu szkoleniowego, ale również zajmuje się u nas w klubie wyszukiwaniem nowych piłkarzy, oglądaniem ich. Chcemy rozbudowywać tą strukturę scoutingową, ale struktura scoutingowa jest w strukturze sportowej, więc tak jak powiedziałem we wstępie, na wstępie, wzmacniamy pion sportowy.
Sześć bramek w Ekstraklasie, czyli
Sześć. Brawo, brawo. Umknęło mi. Ile meczów?
no ponad sto w Górni-, Górniku w Ekstraklasie, a
Ale w Górniku ponad trzysta.
ponad trzysta, tak.
Właśnie, no to...
trzysta, trzysta, no nie tak jak pan Zdzisław, trzysta
trzysta dwanaście, trzysta dwanaście.
Ale bez pucharów.
dwadzieścia siedem, trochę mniej bramek niż pan Zdzisław strzelił.
Ale bez... Trochę mniej, ale inna pozycja to też może, może być mniej.
No, myślę, że tu prezes powiedział w zasadzie dość dużo. Ja się cieszę z tego, że dostałem propozycję od prezesa tutaj przyjścia i współpracy z Łęczną. Górnik zawsze w Polsce, że tak powiem, był znany z solidności i z tego, że, że po prostu robi to bardzo dokładnie, solidnie. Myślę, że moja osoba pomoże też w tym, żeby Podtrzymać tą solidność, ale żeby jednak troszkę lepiej wyglądało to, nazwijmy to, sportowo, żebyśmy nie musieli się tutaj w Górniku cały czas martwić o to, czy się utrzymamy, czy się nie utrzymamy. Na pewno nasze ambicje tutaj są takie, żeby iść, iść trochę w górę, znaczy w górę trochę. W sporcie to jest tak, trzeba iść jak najwyżej, no ale to na pewno nie będzie, nie odbędzie się to z dnia na dzień. Ale jestem przekonany, że wspólnymi siłami pójdziemy do, do, do góry. Tak jak powiedział, będziemy współpracowali w grupie, to nie jest tak, że to ja przychodzę i ja to będę tylko sam robił, tylko to będzie nas parę osób, które będziemy za to odpowiadali przed prezesem i mam nadzieję, że z wiele, z wielą sprostamy wymaganiom prezesa, bo prezes jest bardzo wymagający.
Ja się bardzo cieszę, że pan Zdzisław dołączył do naszego klubu, bo pół roku temu skończyłem z graniem, aktywnym graniem piłkę i jestem po tej drugiej stronie i cieszę się na jakimś początku tej swojej drogi, którą, którą zacząłem robić. Spotykam na samym początku takie, taką osobowość takiego człowieka, który, co by nie mówić, na pewno dołożył dużą swoją cegiełkę, żeby Wisła Kraków była wielkim klubem, czyli takim, jak, jakim teraz jest. Z panem Kapką wczoraj usiedliśmy, pooglądaliśmy niektóre rzeczy i mogę wam też powiedzieć tak szczerze, to Kubie też powiedziałem, że przy wczorajszy dzień się nauczyłem więcej niż przez pół roku ostatnich, chociaż słyszałem z niektórych ludzi i patrząc, jak pan, pan Zdzisław do niektórych rzeczy podchodzi, myślę, że nasz klub na pewno z tego skorzysta i pójdziemy w tym dziale scoutingu i dziale wyszukiwaniu, wyszukiwania zawodników dla Górnika Łęczna, pójdziemy mocno do przodu. Ja jako osoba związana bardzo długo z Górnikiem Łęczna jestem w stanie poświęcić się, dać na pewno dużo swojego czasu i swojego, swojego życia, żeby się wiele od pana Zdziśka nauczyć i mówię, jestem do dyspozycji, tak jak pan Zdzisław też powiedział, będziemy to robić, chcemy po prostu stworzyć taki mocny team, który będzie odpo- odpowiedział, odpowiedzialny za to, co się będzie działo w Górniku Łęczna, jeżeli chodzi o boisko, też z trenerem Smudą i odpowiedzialny za to, żeby trenerowi Smudzie przeprowadzić młodych, utalentowanych, to jest jedna rzecz, a też doświadczonych, dobrych piłkarzy, żeby, tak jak już na gali powiedziałem to ostatnio, żeby Górnik Łęczna już ruszył do przodu i żeby ta Lubelszczyzna z tego klubu była jeszcze bardziej dumna niż jest obecnie.